Siemano, dziś jesteśmy standardowo na G cztery Skin i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. A więc tak jak wspomniałem na samym wstępie, jesteśmy dzisiaj na stronie G cztery Skin i co? Wejdziemy sobie w jakieś bitewki. Yy, od najdroższej możliwość dołączenia. Nie, dobra, to mam coś zbugowane, więc nic, ale widzę, że tu coś, coś nowego, no dobra. Nie zdążyliśmy, ale możemy sobie zrobić taką samą bitewkę na czterech i też możemy przywołać boty. I może akurat tutaj coś nam fajnego dropnie. Widzę, że tu jakaś nowa skrzynka eventowa. Zaraz możemy pójść ją przetestować. No jestem ciekawy, jestem ciekawy. Chad, Jerry i Ryan. No może być ciekawie. Fajnie było, gdyby tutaj siadło coś. No pierwsza skrzyneczka jakoś nie jest fantastyczna. Dla nikogo. Druga chyba jest fajna, fajna, tak jest, dwieście dwadzieścia, no dobra, tutaj do Jerry'ego nam dużo nie brakuje. No i tutaj C Z dla Jerry'ego, nie, dobra, Neon Noir za cztery stówy. Ale tutaj jeszcze może dużo się, no, jest nożyk! Tak jest, kurwa, zajebiście. Tylko żeby teraz to się jakoś nie zmieniło, bo tutaj on, on już na przykład też ma dużo. No my tu mamy, ten Goldson może dużo zmienić, bo tu Goldson jeden drop dla kogoś i nas tutaj doganiają. Ale no mam nadzieję, że tutaj coś... Mam nadzieję, że tutaj zostaniemy na prowadzeniu. Dobra, Goldson jest... Jest okej, jest okej. Zostaliśmy na prowadzeniu. Zobaczymy jak to będzie. No dobra, tutaj tek chyba dla nas. sto pięćdziesiąt osiem złotych. Z skrzynki z osiemdziesięciu złotych jest nawet git. To ja W P chyba dla drugiego. Dobra, czterysta, ale no on tu miał tego tutaj. No tu może być sto pięćdziesiąt trzy, ale no dobra, my tu mamy jakąś tam przewagę, bo mamy. Ale nas goni. Tutaj chyba uspik chyba... Nie, dobra, no znowu dla niego, no. Żeby to się źle nie skończyło. Mam nadzieję, że to się źle nie skończy. Tutaj teraz dwa uspy dla nich. No ale oni i tak są daleko od nas. Tutaj stóweczka dla niego, no. Ten czat. Ten czat mnie niepokoi, no bo to ten czat... Onitaji, co? Co tutaj dropnęło dla Jerry'ego? Ile jest z Onitaji? O, z Onit... Ja pierdolę. No nie. No nie, dlaczego? Tu mogło być tak pięknie, no tu jest ewidentnie przegrana, no. Tu już jest przegrana. Było tak pięknie było, no. trzy tysiące. No tak to bym wygrał. siedem tysięcy, no niestety, niestety się nie udało. Ale no co, tutaj widzę, że Tokio też się nie udało. Spróbujemy coś znaleźć sobie takiego lepszego. Eee, może sprób-, no dobra, mieliśmy spróbować, ale nie spróbujemy.
Hmm. Mamy trzy dwieście. Ja bym spróbował zrobić sobie taką skrzyneczkę. Tego i i tego. Cyk, cyk, cyk. Na czterech graczy. I przywołuję boty. O, dało nam nożyk. Fajnie, sprzedamy sobie ten nożyk. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie. No fajnie było, gdybyśmy mieli jakąś przewagę od samego startu. I nie mamy chyba tej... Nie, dobra, mamy przewagę, mamy, ale to ten pinki może dużo zmienić, ale to wygrywamy raczej. Tak jest, wygrywamy to. I zrobiliśmy fajną sobie przewagę. dwa trzysta, dwa trzysta i można powiedzieć, że zwróciło nam się poprzednie skrzyneczki. Dobra, tutaj jest coś ciekawego. Wejdziemy. Kurwa, nie zdążyłem. No ale możemy sobie stworzyć taką samą. Będziemy tworzyć to, co nie, to, co nie zdążymy, możemy tworzyć. Taki dzisiaj będzie. No tutaj fajnie dropnęło, fajnie dropnęło. Nie powiem, że nie. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Zobaczymy. Pierwsza skrzyneczka. I chyba git digielek, tak jest, trzysta szesnaście złotych, ale no tu ta C Z-ka, ta C-, A W P chyba, no, no tutaj A W P teraz. No jest to do nadrobienia. I chyba to mamy. Tak jest, mamy to. Tak, mamy, mamy, elegancko. trzy tysiące prawie. No jest, jest dobrze, jest bardzo dobrze. On też widzę, że wygrał. Mm. No co, sprzedamy sobie wszystko. Sprzedaj. I jak na razie jest elegancko. Fajne bitewki dzisiaj siadają. Spróbujmy teraz do niego znowu. Widzę, że bot dołączy. No spróbujmy, spróbujmy może, może akurat tu się coś poświe-, po, poszczęści, jakiś taki gloczek. W ogóle chciałem takiego glota, Glocka Fade'a mieć. No, zobaczymy. Rushby i pierwsza skrzyneczka co daje? Teka nam, to chyba tak, pięćdziesiąt dwa złote, ale no tutaj każdy gdzieś trafia porówno. Tutaj chyba P dziewięćdziesiąt, tak jest. Factory New. Tutaj znowu tek. No zobaczymy, czy to odda, czy nie odda. Tutaj tek znowu, no musiałoby coś nam dropnąć za dwie stówy i mamy wygraną. Ale raczej nie dropnie, no i przegraliśmy. No nic, no nic, w końcu trzeba było przegrać. Mm. Co my tu mamy ciekawego? Może stwórzmy, o, na zakończenie, na zakończenie mamy siedem skrzyneczek. Próbujemy, próbujemy siedem skrzyneczek i to może być ciekawie. Pierwsza skrzyneczka, no dobra, fajny drop dla dwóch stron. To już jest gitarka.
Tutaj fajny drop chyba dla nas. Tak jest, sto dwanaście znowu. Już mamy jakąś przewagę. Dobra, znowu dla nas dwieście złotych. No jak na razie idzie dobrze, tylko no tu są takie skrzynki, że tutaj, no właśnie, może się wszystko zmienić, ale jesteśmy dobrej myśli, dalej wygrywamy. Tutaj chyba dla nas to jest no siedemset złotych. No te dwie skrzynki są najważniejsze. Ta ostatnia skrzynka, wygrywamy to. I to jest naprawdę będzie dobry zysk. To będzie naprawdę dobry zysk. Ten nóż już nas nie martwi. trzy tysiące sto. <laughs> Eleganckie dzisiaj bitwy, naprawdę eleganckie bitwy siadają. Eee, I co, no myślę, że na zakończenie można, można sobie to sprzedać. cztery i pół tysiąca. I na zakończenie za mocno skuty wejdziemy sobie z botem i z jakimś gościem. Myślę, że będziemy mogli dzisiaj kończyć odcinek z takim profitem. Jest to przyjemny profit i no jakiś tutaj gamma Doppler jakby siadł, no to bym był ciekawie. I siada, ale dla... Nie, nasze. Dobra, elegancko. Może ile nam brakuje do dziesięciu tysięcy? Fajnie było wbić te dziesięć tysięcy. Okrągłe. Ile nam brakuje? Stóweczki, to może akurat te nowe skrzyneczki coś oddadzą. Mm. Te eventowe. Spróbujmy, spróbujmy. Spróbujmy coś takiego. I czy coś tutaj, no teraz lipa. Jest mocna lipa. Znowu, <laughs> o Jezu. Znowu mocna lipa. Damy jeszcze jedną szansę. Mm-hmm. czterysta dwadzieścia. Tutaj pięć siedem, ale no tu no musiałby coś dropnego. Tu musiałby coś mocnego dropnąć. Mm, mm, dwieście siedemdziesiąt osiem. No i widzicie, mieliśmy... No nie, no co tu siada? czterysta dwadzieścia. No nie, dlaczego? Tak blisko. siedemset dwadzieścia pięć. Dopóki nie wyjdziemy na plus, nie, nie... Slaughter, ile ten Slaughter? Dopóki nie wyjdę tutaj na plus, to nie wychodzę z tej skrzynki. Chyba że mi się saldo skończy. Ale może teraz? dwieście sześćdziesiąt cztery. No, <laughs> Lilka, dlaczego? czterysta czterdzieści dziewięć. Ja pierdolę, jak blisko Slaughter, ale to chyba będzie na plus. osiemset siedemdziesiąt cztery, dobra. Kończę, kończę i mogę na zakończenie, możemy sobie zrobić coś, coś takiego na zakończenie. D J. No i co, zobaczymy. No, dzisiaj grubo bitwy na odcinku były. I czy tutaj, no, rękawiczki się dają i to jest dla niego wygrana. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wam miłego ogląd-, miłego dzionka i co, trzymajcie się, na razie, cześć.